O, witam serdecznie wszystkich widzów mojego kanału. Zobaczcie, kto dzisiaj jest moim gościem. Oficjalna premiera Wesela, więc kto? Konferencjer Arek Jakubik. Witam Ciebie serdecznie.
Tak jest. Dostałem chyba najoryginalniejszą propozycję od reżysera Smarzowskiego, no, w wieloletniej naszej, w trakcie naszej współpracy, mianowicie e, Wodzirej i wokalista zespołu e, Disco Polo. No to
A jak się ten zespół nazywał? Czy po prostu Arek Jakubik Band?
nie. Powiem Ci tak, jak gdyby taki środowiskowy, hermetyczny nasz żart polegał na tym, że e, obok mnie na scenie stał Adrian Zaręba i Wasilij Wasilko. To są, to są zalotnicy Michaliny Łabacz z filmu Wołyń. I myśmy nazywali się Wołyniacy. Tak na nas wszyscy.
Bo taki boys band weselny.
<laughs> Tak, boys band.
Arku, ale widzę kontuzja po koncercie.
Tak, to jest, no tak, to jest pozostałość po,
Zobaczcie. Pogo. Krótko mówiąc, pogo w nawiązaniu do twojej twórczości.
po Pogo. Nawet nie, to była pierwsza piosenka, którą graliśmy w klubie Ucho w Gdyni. I ja w trakcie tej piosenki po prostu niechcący nie zauważyłem, że stoi koło mnie gitarzysta i gdybym jeszcze uderzył tym palcem w gryf gitary, w cokolwiek, tylko ja go uderzyłem w jego żelazną klatkę, klatkę piersiową.
O.
No.
Myślałem, że to będzie na mojej klatce, ale do klatce kolegi.
Natomiast faktycznie, wiesz co, idąc dalej za, za tą muzyką weselną, Wojtek Smarzowski zapytał mnie, dlaczego nie ma płyty no, z muzyką weselną. A myśmy faktycznie z kolegą Olafem Deriglasoffem, który jest producentem muzycznym, aranżerem tych...
Jak zawsze. Właśnie miałem już Olafa zapytać tradycyjnie.
Tak, to, to, to e, faktycznie no, postanowiliśmy tę płytę wydać. I nawet jest, e, mam ją nawet ze sobą, proszę bardzo.
Ja, pokażmy, pokażmy, żeby, żeby nasi młodsi widzowie widzieli.
Tak. Premiera jest ósmego
Października.
października. Wodzirej, muzyka weselna z filmu Wesele.
Ja mogę zobaczyć?
Proszę cię bardzo.
Ja... Ty naprawdę tu wyglądasz jak król disco polo.
Mm.
Może przestań, rzuć tego rocka i idź disco polo, Arek.
Tutaj, żeby, żeby było jasne, to jest moja pierwsza rola, e, która została zarejestrowana na e, płycie C D, bo tak naprawdę to jest jeden koncert, e, który graliśmy na planie filmowym z udziałem e, aktorów, statystów, bo była świetna zabawa, jak na prawdziwym koncercie.
Zobaczcie.
Ale od razu jak gdyby ucinam wszelkie spekulacje, nie zamierzam w tej przepięknej, czerwonej, brokatowej marynarce jeździć po całym kraju i grać na żywo.
Dlaczego? Ale wiesz, już Marcin Miller do mnie dzwoni, mówi, że się boi o konkurencję, bo już słyszę właśnie te wibracje.
<laughs> Nie, nie, Sławomir może spać spokojnie.
Czyli jednak jeden aktor zostanie na rynku tym takim rock rock polo, jak oni to nazywają.
Rock polo, rock polo.
Tak, rock polo. Ale wiesz co, wracając do, wracając do, wracając do filmu Wesele, jak wyglądały przygotowania? Że co, oglądałeś kasety V H S, płyty D V D? Jak wygląda praca konferencjera? Bo to mnie ciekawi. I chciałbym usłyszeć to od ciebie, bo kiedyś czymś takim się zajmowałem i poniekąd zajmuję.
Wiesz co, Posiedziałem trochę w internecie, nie, nie, nie ukrywam. Sam również byłem na, na kilku weselach, ale mieliśmy również e, takich specjalistów na planie, e, których można było się poradzić. No. I były pytania z, ze strony tych właśnie doświadczonych e, wodzirejów, czy na przykład ten konkurs ma być e, w wersji soft, czy w wersji hard.
I ty wybrałeś Jeźdźców Apokalipsy wersji...
No to tu, <laughs> nie, to tutaj decyzja ostateczna należała do, do reżysera. Ja mogłem tylko e, zasugerować, że coś można by zrobić tak bardziej e, przaśnie, bardziej zabawnie, e, albo tak jednak warto odpuścić, żeby tam nie przekroczyć przypadkiem granicy dobrego smaku.
Ale jest środek. Jest środek w filmie, powiem wam. Jest środek, bo właśnie za dużo nie ma zabaw, ale jak już są, to są. Ale właśnie, chciałem porozmawiać o ambitnym wyzwaniu w trakcie filmu Wesele. Ostatnie, ostatnie pytanie. Ostatnie pytanie, bo już mi pokazują znak stop. Jak to było zagrać jednocześnie konferencjera z uśmiechem na ustach i człowieka, który jednak cofa się w zupełnie innych czasach, trudnych moralnie? Tak już trochę smutno na koniec.
Wiesz co, to, to oczywiście było tak, że nie było takich dni zdjęciowych, kiedy musiałem zagrać i jedną, i drugą postać, jedną po drugiej. Także miałem jakby przestrzeń, żeby, nie wiem, przebrać się, żeby, nie wiem, zmienić charakteryzację, żeby również zmienić to, co się dzieje w mojej głowie. Tyle tylko, że ta postać Wardonia, którą gram, to jest facet, który w czasie wojny i, i no, jak chorągiewka, raz za ruskimi, raz za, za Niemcami, raz za, za narodowcami, bo zna języki obce.
Bo zna języki obce.
Tyle tylko, że to, to nie jest jakaś tam, czy to jest jakaś trzecioplanowa, umówmy się, rola, która nie ma tam większego znaczenia dla rozwoju historii, fabuły. I ja mam też takie wrażenie, że, że tym razem, ale ja się bardzo, bardzo ucieszyłem, że takie propozycje dostałem od reżysera, że jak gdyby nie musiałem funkcjonować na, na takich totalnych, ekstremalnych diapazonach emocjonalnych, czyli że nie musiałem później e, tych ról odchorowywać, że trochę tutaj e, inaczej, na innych zasadach e, w tym ostatnim filmie Wojtka e, funkcjonowałem.
Dlatego serdecznie polecam film Wesele. Arek Jakubik gra bardzo charakterystyczne postaci w tym filmie i subskrybujcie kanał Bartosz Boruciak T V. Arek już zasubskrybuje zaraz.
Tak jest. I zapraszamy serdecznie na, na film.
I, na, i o, płyta, i płyta, o właśnie, a do góry nogami, o jest.
Tada! A do góry nogami, oddawaj, bo to jedyny egzemplarz.
Dobra, uciekam, na razie, hej, trzymaj się.
<laughs> Ale druga, druga rączka, druga rączka.
A, bo ręka uszkodzona. Dobra, w kontakcie.
No.